Witajcie na kanale EURO-CART Wózki Dziecięce. W dzisiejszej serii Wózki Dziecięce oczami ekspertów poruszymy temat wózków spacerowych nadających się do podróży samolotem. Jest z nami dzisiaj Piotr i pomoże nam zgłębić temat tych coraz bardziej popularnych w Polsce wózków.
Witam wszystkich serdecznie. Tak, na wstępie chciałbym jednak powiedzieć, że nie są to wózki tylko do samolotu. Wózki, które wybraliśmy do dzisiejszego odcinka, są też świetnymi spacerówkami miejskimi. Świetnie nadadzą się do galerii handlowej, na równe deptaki miejskie, czy nawet w parku, z wyjątkiem jakichś takich naprawdę bardzo hardkorowych leśnych ścieżek, to spokojnie taki wózek można używać nie tylko w samolocie.
A jak to jest, Piotrze, z możliwością wprowadzenia takiego wózka na pokład samolotu jako bagaż podręczny?
No niestety nie jest tak pięknie. Linie lotnicze mają różne wymagania, oprócz tego bardzo często te wymagania zmieniają. Tanie linie lotnicze to już praktycznie ten bagaż podręczny okroiły do jakiegoś takiego absolutnego minimum, ale nawet te bagaże dodatkowo płatne różnią się rozmiarami w zależności od linii lotniczej. Myślę, że ma na to wpływ też czasami po prostu rodzaj samolotu, jakim lecimy i wielkość schowków w samolocie. Także nie, tutaj nie jesteśmy w stanie zagwarantować, że te wózki zostaną dopuszczone jako bagaż podręczny i też nie tym się kierowałem, wybierając wózki do dzisiejszego odcinka. Kierowałem się tutaj głównie tym, żeby zaprezentować wózki, które będą bardzo przyjazne i wygodne w podróży. Czyli mają być małe, kompaktowe, lekkie i składać się bardzo szybko, tak żeby nie utrudniały dodatkowo podróży rodzicom z dziećmi. Jak widać, część z nich też ma pokrowce transportowe.
Specjalnie przygotowaliśmy nasze wózki spacerowe w wersji złożonej. Część tak samo jest już zapakowana w pokrowce transportowe. Jak widać, zajmują naprawdę bardzo mało miejsca, a po rozłożeniu pełnią funkcję pełnowymiarowych wózków spacerowych.
Dokładnie tak. Zaprezentujemy Państwu wózki już w wersji złożonej, także widzimy się za chwilę. Jak widzicie, nasze wózki są już rozłożone. Nie prezentowaliśmy wypakowywania, rozkładania, bo jest to dosyć oczywiste. Zaprezentujemy Państwu, jak każdy z tych modeli składa się, bo jednak to ma zasadnicze znaczenie przy komforcie użytkowania takiego wózka i ma wpływ na jego rozmiary.
No właśnie, Piotrze, wózki do podróży, natomiast podróż sama w sobie nie ogranicza się tylko i wyłącznie do samolotu.
Oczywiście, że nie. Ja poleciłbym każdy z tych wózków, które za nami stoją, osobom, które często przewożą wózek samochodem, Można taki wózek bardzo szybko i sprawnie złożyć, można to zrobić w większości przypadków jedną ręką. Niewiele miejsca zajmie w bagażniku. Dodatkową zaletą tych wózków jest bardzo niska waga, więc na pewno też będą fajnym wyborem dla tych z Państwa, którzy muszą wózek często wnosić i znosić po schodach. Jeśli mieszkacie w bloku, bez windy na jakimś wyższym piętrze, 6-7 kg wagi, to praktycznie każda kobieta jedną ręką poradzi sobie, żeby taki wózek wnieść, drugą rękę mamy wolną, czy żeby wnieść jakieś zakupy, czy przytrzymać dziecko.
A czasami nawet same zakupy są cięższe.
No czasami tak, zdarza się tak.
Piotrze, to może jeszcze w imieniu naszych widzów uda mi się Ciebie przekonać, żebyś opowiedział nam troszeczkę więcej na temat każdego indywidualnego wózka, który tutaj mamy.
Oczywiście, omówimy sobie po kolei każdy model. Zacznijmy może od nowości na rok 2022, od wózka Ideo marki cavoe. Jakby mógłbyś mi, Łukasz, go tutaj troszeczkę podwieźć.
Jasne.
Chciałem zacząć od tego modelu, ponieważ jest to naprawdę bardzo ciekawa propozycja na ten rok. Nie wiem, czy oglądaliście Państwo nasz odcinek dotyczący rodzajów siedzisk. Tam mówiłem, że siedziska dwukierunkowe zazwyczaj są mniejsze. Dla większych dzieci raczej polecałem siedziska ustawiane przodem. Ten wózek jest swoistym zaprzeczeniem tej zasady, ponieważ po pierwsze, jako jedyny z prezentowanych tutaj wózków takich kompaktowych podróżnych posiada siedzisko dwukierunkowe. Dodatkowo możemy to siedzisko obrócić z dzieckiem w środku. To siedzisko jest obrotowe, nie musimy go wypinać, podnosić, przekładać, więc mamy naprawdę kapitalną funkcję. Co do wielkości siedziska, 50-centymetrowe oparcie i dodatkowo bardzo fajna funkcja regulacji wysokości budki. Też wspominałem w odcinku o siedziskach, że decydująca nie jest wysokość oparcia, a wysokość budki. Tutaj producent pomyślał o takiej właśnie innowacyjnej funkcji, która no naprawdę mnie osobiście rozbroiła, bo ja tego jeszcze nie widziałem do tej pory.
No i w sumie zyskujemy dodatkowe 3-4 cm na wysokości. To jest bardzo dużo.
Dokładnie, dokładnie. Wózek jest siedzisko certyfikowane jest dla dzieci od narodzin do 22 kg, a więc mamy naprawdę bardzo szeroki przekrój. Tutaj mamy informację o zgodności z normą. Właśnie jest tutaj norma EN 1888 myślnik 1 myślnik 2 z 2018 roku, czyli właśnie ta dopuszczająca wózek już do 22 kg. Jeśli chodzi o kwestię certyfikacji od zera, no to mamy specjalny system pasów i w ostrzeżeniach nie mamy informacji, że siedzisko przeznaczone jest od 6 miesięcy, więc jest to siedzisko od zera. Składanie też bardzo fajne. Składamy oparcie do przodu, przekręcamy Raz, dwa i wózek składa nam się do takich rozmiarów. Mamy tu dodatkowo fajny taki uchwyt do przenoszenia. Ten uchwyt też jest dostępny w sytuacji, kiedy mamy założony pokrowiec transportowy. Łukasz, przejąłbyś może ode mnie? Odstawmy tam troszeczkę z boku. Niech sobie stoją takie złożone, będziecie Państwo widzieć właśnie ich główne zalety. Oprócz tego jeszcze wspomnę bardzo fajne wyposażenie. Mamy moskitierę, folię przeciwdeszczową, pokrowiec na nóżki, no i pokrowiec transportowy, który Państwo już wcześniej widzieli, czyli full wypas, dokładnie.
Full wypas. Druga propozycja, wózek Volt Pro marki EUROCART.
Tak. Wózek, o którym nie moglibyśmy nie wspomnieć, ponieważ jest to nasz bestseller praktycznie od 3 lat. Po pierwsze, dosyć atrakcyjna cena, bo Ideo niestety to będzie zupełnie inna półka cenowa. Marka cavoe jest ogólnie marką droższą, no za te innowacje niestety trzeba trochę więcej zapłacić. Tutaj mamy wózek bardzo popularny od 3 lat. Co wpływa na jego popularność? Moim zdaniem i z Państwa opinii wynika, że jego wysokość. Jest to wózek typu mini, czyli złoży się do bardzo małych rozmiarów. Też zmieści się do pokrowca transportowego, a po rozłożeniu jest wysoki. Zobaczcie, jaką mamy wysokość między siedziskiem a budką. Wózek również certyfikowany zgodnie z najnowszą wersją normy, czyli siedzisko do 22 kg, siedzisko certyfikowane od zera, tak samo jak w przypadku wózka Ideo. No siedzisko oczywiście nie jest przekładane, bo Ideo jest jedynym wózkiem w naszej ofercie, który posiada taką innowacyjną funkcję. Jest to typowy wózek podróżny, więc siedzisko skierowane przodem. Mały po złożeniu, ale tak jak mówię, duży po rozłożeniu. Składanie też jest bardzo intuicyjne. Tutaj przed złożeniem pamiętajmy, żeby oparcie rozłożyć do pozycji leżącej.
Mhm.
Budkę sobie możemy złożyć i praktycznie jak to zrobimy dobrze, to możemy to zrobić jedną ręką. Ja sobie trochę pomogłem, ale złożenie jedną ręką naprawdę jest do opanowania. Wózek w tym momencie jest zablokowany, nie rozłoży nam się. Dodatkowo mamy tutaj w wyposażeniu taki praktyczny pasek. Możemy go poluzować, on w tym momencie jest skrócony, ale jest to pas naramienny, czyli możemy sobie ten wózek założyć na ramię, przenieść. Nie będę tego w tym momencie robił. Dostęp do tego pasa również macie Państwo z pokrowca transportowego, ale nie jest niezbędny, bo pokrowiec transportowy ma swoje własne szelki do przenoszenia.
Też mogę dużo dobrego powiedzieć na temat tego wózka, bo sam z niego korzystałem.
Bardzo fajny, tak? Tak, dokładnie. Ty jesteś użytkownikiem Volta Pro, to prawda. Wyposażenie dodatkowe praktycznie takie samo jak w wózku Ideo, moskitiera, pokrowiec,
Na nóżki i folia przeciwdeszczowa.
folia przeciwdeszczowa. No mamy jeszcze uchwyt na kubek, to jest taka dodatkowa funkcja. No i to składanie, które no naprawdę Sprawia, że te gabaryty są niewielkie, no i wysokość po rozłożeniu, myślę, że to jest główny atut. Łukasz, czyń honory.
Jasne.
Ok. A jak widzimy, Ideo jednak troszkę mniejsze po złożeniu.
Kolejna propozycja.
Tak. Tutaj mamy model Spin marki EURO-CART. Ten model to w ogóle jak Państwo rozpakowujecie karton, to już wyjmując wózek z kartonu, on jest spakowany w pokrowiec transportowy i rozkłada się go praktycznie jednym ruchem. To jest wózek już taki stricte do podróży. <clears throat> Sama waga 5,9 kg, poniżej 6 kg, naprawdę leciutki wózek, zrobiony w 100% z aluminium, to jest aluminium polerowane na wysoki połysk.
Poniżej 6.
Uważam, że ładny, ponadczasowy design. No nie mamy tutaj na przykład blokady przednich kół, nie mamy wielu mechanizmów, które być może w innych wózkach są, oparcie jest regulowane na pasek, ale to wszystko ma wpływ na wagę tego wózka. Żeby taką wagę osiągnąć, no musimy z pewnych rzeczy zrezygnować. Mamy tutaj też ciekawe rozwiązanie. Zamiast barierki bezpieczeństwa mamy tutaj tak zwaną pilotkę, czyli barierkę połączoną z zabezpieczeniem krokowym. Nie wszyscy Państwo lubicie takie rozwiązania, ale zapewniam, że są one dużo bezpieczniejsze, bo nawet gdyby w jakiś sposób zapomnieli Państwo zapiąć dziecka w pasy bezpieczeństwa, to zabezpieczenie krokowe chroni dziecko przed wysunięciem się pod barierką. Można je też bez problemu zdemontować. Składa się razem z wózkiem, nie trzeba tutaj żadnych czynności wykonywać przed złożeniem. Wózek ma być prosty i szybki w składaniu, no i też lekki. Moim zdaniem jeden z lepszych wózków do podróży w naszej ofercie. Składanie też bardzo proste. Pyk, pyk. Jak wózek nam się złożył, no, zapięty jest w tym momencie. Zabezpieczenie krokowe też nam się złożyło. No, waga, rozmiar, chyba nie trzeba tutaj absolutnie nic dodawać. Nawet Łukaszowi nie będę przekazywał do odłożenia, tylko sobie sam dźwignę, bo to czysta przyjemność. Produkt z nieco starszej kolekcji, więc cenowo też w tym momencie bardzo atrakcyjny. Jednak jest to cena jeszcze sprzed podwyżek. Znamy temat inflacji chyba wszyscy. Tutaj jeszcze są te ceny na razie przedinflacyjne. Dobrze, dalej. Kolejny nieco starszy model. Aha, przepraszam, jeszcze wspomnę, że od tego momentu będziemy mówić o wózkach, które mają siedziska certyfikowane od 6 miesięcy wzwyż. Już nie tak jak te dwa pierwsze modele. I te siedziska z wyjątkiem minimy certyfikowane są do 15 kg. No niestety Ale są to za to propozycje dużo tańsze. Więc jeśli Państwo potrzebujecie wózek dla dziecka, które jest powyżej 6 miesięcy, a waży poniżej 22 kg, to te konstrukcje na pewno się świetnie sprawdzą. Minima, bardzo znany produkt, kiedyś zwycięzca plebiscytu Supermama Awards w kategorii spacerówka dla dziecka. Bardzo fajna amortyzacja, mimo że ten wózek jest nieduży, to on naprawdę bardzo fajnie amortyzuje. Amortyzacja jest i z przodu, i z tyłu. Siedzisko nisko osadzone, więc większe dziecko bez problemu sobie samo do tego wózka wsiądzie. Regulacja oparcia stopniowa, nie na pasek, co też jest na pewno dużą zaletą dla wielu z Państwa. Podobnie jak spin, ten wózek ma po prostu być szybki i prosty w obsłudze. Tu nie ma jakichś niesamowitych mechanizmów, nie ma blokady przednich kół, on ma być po prostu prosty. Ma być mały i szybki w złożeniu, tak? Składanie jest nieco inne niż w modelach, które prezentowałem wcześniej. Musimy najpierw wcisnąć tutaj, a oparcie sobie weźmiemy do pozycji siedzącej, wciskamy tutaj dwa przyciski, łapiemy wózek w dolnej części i on nam się składa jak takie wahadło. On już się zapiął w tym momencie, nie rozłoży nam się sam. Tutaj widzimy automatyczną blokadę. Możemy sobie trzymać albo tutaj bezpośrednio za rurkę, którą wykorzystaliśmy do składania, albo mamy też pas naramienny, podobnie jak w modelu Volt Pro. I też dostęp do tego pasa mamy z poziomu pokrowca transportowego, więc wysuwamy tylko pasek, zarzucamy wózek w pokrowcu na ramię i w drogę. Odstawimy.
To przedostatnia propozycja.
Tak. No, nasze dwa ostatnie wózki są to wózki marki Colibro. Bardzo ekonomiczne propozycje. Jest to najtańsza marka, którą tutaj prezentujemy. Nie posiadają niestety pokrowców transportowych, tak jak Państwo widzieliście, ale no, cena czyni cuda, jak to się mówi. Tak, te wózki można kupić praktycznie za niewiele ponad 300 zł w tym momencie. Także jeśli ktoś potrzebuje wózka stricte na jeden wyjazd, a na co dzień korzysta z jakiegoś innego, to można sobie bez problemu na taki wózek pozwolić. Nie obciąży to za bardzo żadnego domowego budżetu, niekoniecznie trzeba wydawać od razu jakieś grube pieniądze. Jeśli co do funkcjonalności, ja bardzo lubię system składania w tym wózku. Marka Colibro chwali się systemem Dual Fold, czyli są dwa punkty składania w każdym z tych wózków. Ten ma składanie półautomatyczne, czyli praktycznie wózek sam się składa, zapina i też możemy go postawić do takiego rozmiaru. Mnie się osobiście ten wózek podoba. Może nie ma, bo nie wspomniałem o kołach. Tu na przykład w tych modelach mieliśmy koła z poliuretanu, tak? Tutaj mamy koła EVA, czyli jednak troszkę niższej jakości tworzywo. Nie jest to plastik, nie jest to pianka, jest to tworzywo EVA. Nie jestem w stanie określić tutaj, co to dokładnie jest to tworzywo EVA, bo wzór chemiczny jest jakiś kosmiczny. Wygooglujcie sobie Państwo, to sami zrozumiecie, dlaczego nie rozwijam tego skrótu.
Ale no, poliuretan stosowany w innych tutaj prezentowanych wózkach jednak jest tworzywem lepszym, odporniejszym na ścieranie, ale tak jak mówię, tu mamy za to niesamowitą cenę za taki wózek, który też waży chyba 6 kg. To naprawdę jest to świetna propozycja, mimo braku pokrowca transportowego i nie ma też moskitiery.
Ale składa się naprawdę do niewielkich gabarytów.
No, jak na załączonym obrazku, tak?
Fantastyczna kosteczka.
Same też, jak widzicie, stoją po złożeniu, więc bez problemu odstawimy je gdzieś na lotnisku, jak potrzebujemy sięgnąć po dokumenty. Naprawdę jest to bardzo fajnie rozwiązane. Ostatni model, też marka Kolibro. Odblokujemy hamulec. Tutaj, jak widzicie, podobnie jak w modelu Spin, mamy pilotkę zamiast barierki. Też jest tutaj ten sam system dual fold, czyli mamy dwa zawiasy. Dzięki temu w sumie to wszystkie te wózki mają zbliżony system, tylko akurat ten producent tak to nazywa. Składa się po prostu w dwóch miejscach, dzięki czemu uzyskujemy rozmiar takiej kosteczki. Ciekawy taki, nie wiem jak Ci się podoba, tu mamy taki efekt szklanych kół.
Dość nietypowe rozwiązanie, ale są i w każdym temacie znajdą się i zwolennicy, i przeciwnicy.
Dość nietypowe, tak. No, jednym się, no tak, no, jednym się podoba, drugim się nie podoba. Dla mnie to wygląda akurat tak dosyć dziwnie, ale jest to coś ciekawego. Oczywiście koła nie są wykonane ze szkła, tylko jest to plastik, ale jest amortyzacja, jest regulowany podnóżek.
Mhm.
Tapicerki tutaj nie założyliśmy, ale podnóżek regulowany jest, także jest regulacja oparcia, wózek posiada wszystko to, co trzeba i cena również jest w tym momencie bardzo atrakcyjna, podobnie jak zresztą wszystkie produkty marki Kolibro. Składanie bardzo podobne, cyk. Tu musimy troszkę, widzę, pomóc. Ciach, zapiął się. Podnóżek możemy sobie złożyć w tę stronę. I też mamy bardzo mały, kompaktowy wózek za nieco ponad 300 zł. Więc tak jak mówię, jeśli na co dzień nie korzystamy z takiego wózka, a chcemy mieć komfortowe, wygodne wakacje, to czasami w zupełności wystarczy. Chociaż ja uważam, że te wózki również świetnie sprawdzą się, tak jak mówiłem, jako takie wózki dojazdowe, czy w galerii handlowej, czy gdzieś po prostu w mieście.
Nie będziemy się tutaj ograniczać tylko i wyłącznie do samych podróży.
Tak. A zobacz, jak to ładnie wygląda wszystko, kurczę. Te jak od linijeczki. Tylko Volt Pro troszkę wyższy, ale przekłada się też to na wysokość tego wózka po rozłożeniu.
Mhm. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pomoże Państwu podjąć decyzję w wyborze odpowiedniego wózka spacerowego do podróży. Jeżeli Państwu podobał się dzisiejszy odcinek, zachęcamy do pozostawienia lajka, a także do subskrybowania naszego kanału, gdzie co tydzień będą publikowane nowe odcinki.
Przypominamy również o konkursie. Do wygrania są kubki termiczne marki EURO-CART. Wystarczy, że w komentarzu pod filmem zostawicie propozycję na nowe odcinki. Jeśli akurat Twoją propozycję wybierzemy, to nagrodzimy Cię takim właśnie kubkiem.
Dziękujemy ślicznie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.